Chociaż pewnie większość z Państwa, z Was już się, znaczy część wiedziała wcześniej tej niespodzianki, no bo jednak ktoś tam wykonywał, pracował, informacje się rozchodziły, ale niewiele osób jeszcze widziało, jak to wygląda. I to jest na pewno niespodzianka dla większości, wygląd tego obiektu, który za chwilę e, odsłonimy. Ja chciałbym bardzo serdecznie przywitać wszystkich Państwa e, na odsłonięciu tej niespodzianki, na tym e, spotkaniu. Cieszę się z nami, że jest pan starosta Jan Żychliński. Wielkie brawa. Poprosiłem pana starostę i bardzo dziękuję za obecność, bo w ogóle pan starosta ma tutaj dobrą rękę, dlatego że wiele lat temu tutaj razem w dwa tysiące siódmym roku wmurowaliśmy kamień węgielny. Pan starosta był obecny. Przypominam, że tam jest za, ale tak zabetonowana, że nie kopcie, taka tuba wykonana z brązu, to przekazuję, żeby przekazywać kolejnym pokoleniom. Jak kiedyś fontanna będzie, no za ileś lat musi, może za sto lat będzie remontowana, rozbierana, to w części południowej od strony, e, to jest część e, nie południowa, tylko tak, północ, południe, od części wschodniej, od części wschodniej jest zakopana ta tuba z informacjami, z PiS-em, e, z gazetą, ze złotymi monetami i tak dalej. E, I tam jak kiedyś będzie remont, to najmłodsze pokolenie może będzie przekazywać kolejnym, jak kiedyś ktoś to odkopie, no to będzie też ciekawa niespodzianka. I wtedy z panem starostą żeśmy to zakopywali. To był początek właściwie mojej kadencji. No a dalej to już poszło. Zaczęliśmy od fontanny, a później przybywało jak grzyby po deszczu. Centrum Kultury, Muzeum Ziemi Błońskiej, przedszkole, Senior Wigor, no i drogi, ulice, chodniki, przedszkole, stadion sportowy i tak można by wymieniać wiele, wiele tych obiektów, które nam przybyło, a tak naprawdę nie było infrastruktury. No i oczywiście zakończyliśmy w tamtym roku Wielkim Centrum Sportu. Kto był, to widział, nie będę mówił. No i przyszedł również czas na kolejne niespodzianki tutaj. Jednocześnie dbamy o taką pamięć historyczną w Błoniu. Tworzymy nowe miejsca, bądź zmieniamy miejsca istniejące, tak jak choćby tablica i pomnik niepodległości, piękny orzeł, który no, jest wyjątkowy na tym pomniku i wreszcie powstał prawdziwy pomnik niepodległości, prawdziwa informacja, przed którą można składać różnego, upamiętniać Różne wydarzenia, wojny, powstania trzeciego maja, pierwszego września i tak dalej, i tak dalej. To, co zwykle robimy, Państwo o tym wiedzą. No i ponieważ jest piękny rynek, to chcieliśmy w dalszym ciągu tą historię Błonia yy, przypominać. Cieszę się bardzo, że jest także yy, pan Grzegorz Banaszkiewicz, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, w zastępstwie przewodniczącego pana Tomasza Wiśniewskiego, który no, z Warszawy yy, nie mógł, nie mógł yy, dojechać. Witam także wszystkich radnych, jeżeli są. Widziałem także, że jest pani Wiesława Wideryńska, dyrektor Muzeum Ziemi Błońskiej. Jest pan Dariusz Sidarski, dyrektor Centrum Kultury od trzydziestu lat, zresztą pracujący. Tutaj pewnie będę dalej zdradzał już te niespodzianki, które, ta niespodzianka, która tam jest, no ale powitania są na początku i pewnie domyślają się też dlaczego i po co. Cieszę się bardzo, że są z nami zegarmistrzowie, nasi błońscy zegarmistrzowie, którzy doskonale pamiętają pewne czasy i pracowali przy pewnych sprawach. Cieszę się, cieszę się bardzo, że jest pan Kordylewicz, wielkie brawa, który ma tu po mojej lewej stronie od lat zresztą pracownię swoją zegarmistrzowską i tam jak się wejdzie do pracowni, to jakby czas cofnął się sto lat, więc polecam tam choćby zajrzeć, zobaczyć, jak kiedyś wyglądała prawdziwa pracownia zegarmistrzowska. Cieszę się bardzo, że także jest pan Waś senior, który z kolei, wielkie brawa, również tam razem panowie stoją, który ma pracownię przy Armii Krajowej. No u niego nie jest już tak sto lat temu, bo budynek jest trochę nowszy i pracownia trochę, e, trochę inna, ale także pamięta e, pewne czasy. Cieszę się bardzo także, że jest pan Roman Nowoszewski, wielki miłośnik naszej historii, honorowy prezes Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Błońskiej, również zastępcie przewodniczącego Tomasza Wiśniewskiego, prezesa, który, no jak mówiłem już w Warszawie. Jest pan Jerzy Andrzej Pawlak, czy odwrotnie, czy odwrotnie, Andrzej Jerzy Pawlak, tak, autor naszej też jednej z książek. Także jest tutaj filmujący, związany z tym tematem pan Jerzy Wespałko, który tutaj wielkie brawa również robi zdjęcia. Cieszę się bardzo, że jest trochę młodsze pokolenie, także jest pan Piotr Zawadzki, który jest takim wyjątkowym, wielkie brawa, wyjątkowym, znaczy nie darczyńcą, ale użyczył nam piękną kolekcję czegoś do muzeum, to nie będę mówił, ale ci, którzy byli, to wiedzą. A jest także, jest także świetnym stolarzem, także polecam, gdyby ktoś miał, to na pewno też coś tam może e, zrobić. No jest także, jeżeli chodzi o radnych, nie wiem, czy jest pan Janusz Guzik, miał być także tutaj obecny, ale go chyba nie, nie, nie widzę. No i chciałbym także powitać, powitać przedstawicieli jednej z firm e, związanych z Błoniem, to też później pewnie powiem, bo się wszystkie chcę wcześniej powiedzieć, pan Maciej Morawski i pan Jakub Sawicki. Gdzie są panowie? Tam są panowie, to ja pewnie więcej powiem e, za chwilę. E, Szanowni Państwo, właściwie Tyle już powiedziałem na ten temat. Resztę chyba dopiero jak wreszcie tą niespodziankę odsłonimy i dopiero powiem więcej na ten temat. I również poproszę o zabranie głosu naszych gości, żeby było też o czym mówić, bo pan starosta na pewno nie widział tego, z tego co pamiętam, absolutnie nie, to wie, <laughs> co jest, jeden będzie zaskoczony. Dobrze, szanowni państwo, naszym zwyczajem, zanim powiem więcej, chciałem zaprosić tutaj najmłodszych dzieciaków. Wszystkie dzieci, które mogą chodzić tutaj, to zapraszam, to one będą tutaj odsłaniać tą niespodziankę. Proszę bardzo, dzieciaki, to odważnie, zapraszamy. Zapraszamy. Zapraszamy dzieci. Jeszcze dzieci tutaj chodźcie. Jak są jakieś dzieci odważne, chodźcie tutaj. Są jeszcze jakieś dzieci, to chodźcie, które mogą tutaj być. Chodźcie, jeszcze jeden. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Wstydzą się trochę, trochę się wstydzą. Trochę się wstydzą. To będziecie to pamiętać. Są jeszcze jakieś dzieci? Dobra, jak nie ma, to uwaga. Jak chcecie, jak chcecie, musicie rozebrać ten materiał. No, ja tylko tą kostkę tutaj zdejmę. Dobra, możecie rozbierać, rozbierajcie. Rozbierajcie.
Tak, najpierw od żółtego zaczynajcie, od żółtego najpierw.
No, spróbujcie to rozebrać, musicie zdjąć ten materiał, no.
Tutaj jest kokarda, chodź.
O tak, brawo!
Dobra, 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 rozbierają, no.
Nie pani tego
Pomożemy troszkę może do góry. O! Dobra, dobra, ciągnąć materiał. W Polsce, a może jeszcze gdzieś więcej. Ja osobiście nie znam takiej ławeczki w formie zegarka, która prezentowała zegarek ściśle związany z historią Błonia i starsi mieszkańcy pamiętają słynne hasła, które trafiły zresztą do podręczników marketingu. Sprzedaj krowy, sprzedaj konie, kup zegarek marki Błonie. To były jedno z pierwszych haseł, które dzisiaj studenci mogą się uczyć także na studiach z dziedziny zarządzania czy z innych pokrewnych, pokrewnych dziedzin. Pan Roman Nowoszewski był inspiracją dla tego pomysłu. W dwa tysiące trzynastym roku, to minęło osiem lat, tak? Zgłosił pomysł zupełnie inny. Zgłosił pomysł budowy ławeczki, bo mam ten ze sobą, ten projekt, pomysł, nie projekt, ławeczki takiej typowej, na którym by siedział człowiek i patrzył na godzinę, taka rzeźba ludzka patrzyła na godzinę na zegarku. Wtedy ten pomysł nie przeszedł, bo on, jak mówił jeden z byłych burmistrzów, był pomysłem kompletnie nieuczesanym, tak, no nie było żadnego projektu, pomysłu, miejsca, gdzie, co i jak. Potem nam się wydawało, że no, zawsze honoruje się jakieś osoby szczególne, tak? A jaka by miała osoba z tym zegarkiem siedzieć? Tak dużo się pytań złożyło, że i finansowych również, że wtedy nie było to możliwe do realizacji. Ale ten pomysł mnie zainspirował i ja właściwie od tamtego czasu to chodziłem, Byłem, myślałem cały czas, co mamy zrobić. Kilka lat temu dosłownie wpadłem na pomysł, żeby to jednak wykonać sam zegarek. Pierwszy mój pomysł był taki, żeby była to w formie normalnie zegarka złożonego, pod którym mogłyby siedzieć osoby, tak? Taki to był pomysł. Pierwszy szkic wykonała pani Karolina Gąsińska z Biura Promocji, tutaj obecna. Później pani Karolina to rozrysowała i zmieniła, troszeczkę zmieniła, że byłaby, byłby to zegarek rozłożony, na którym by można było siadać. I to były takie dwie główne, już trzecia inspiracja i z tym zwróciliśmy się do pana Mariana Szajdy jako do fachowca. On na to popatrzył na te dwie propozycje, czy jedną, i za jakiś czas, to też myślał dosyć długo, przysłał propozycję czegoś takiego. To było już chyba ze dwa lata temu. Oczywiście robiliśmy to w ogromnej tajemnicy, żeby to była niespodzianka. No i zaakceptowaliśmy szybko ten pomysł, wydał nam się świetny pomysł, zupełnie inny niż pozostałe ławeczki w Polsce. Ale to jest ławeczka, na tym można siadać, zademonstruję. Będzie tutaj można siadać, tutaj spokojnie można, tak. Tutaj zrobić sobie zdjęcie z zegarkiem w Błoniu, to jest również pomysł. Dla młodych ludzi można siadać tutaj, można siadać tutaj nawet, nawet i się opierać. Oj, to jest też dobre zdjęcie. Zdjęcia, tak.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Bardzo dziękuję i chcę zmartwić, bo mam kolejny pomysł.
Dobrze, świetnie. Przez pana Piotra Zawadzkiego. Panie Piotrze, gdzie pan jest? To pan Piotr, pan, z zegarka, który jest użyczony pana Piotra Zawadzkiego, były robione fotografie, oryginalne zdjęcia. Jaki to jest model? Zodiak jest, czy to inny, panie Piotrze? Jaki to, to jest Zodiak?
Nie, Błonie no.
Błonie, to jest Błonie, czyli zegarka typowo. Wszystko wiernie Błonie, wszystko wiernie Błonie. Z tego zegarka porobił zdjęcia i w skali oczywiście odpowiedniej wykonał ten zegarek. Wziąłem są przedstawiciele firmy Zegarki Błonie Spółka z o o, którzy po kilkudziesięciu latach, e, pamiętam już do mnie przyszli z takim pomysłem, żeby reaktywować markę zegarka.
Uśmiech, panie burmistrzu.
Rada Miejska wyraziła zgodę na używanie nazwy i tak poszło. I dzisiaj tutaj u pana Wasia Juniora po mojej prawej stronie można kupić nowoczesne zegarki marki Błonie, natomiast e, zegarki oryginalne marki Błonie, e, można sobie wejść w internet, naprawdę wracają, wracają i dużo osób w Polsce obraca tymi zegarkami, kolekcjonuje je, w ogóle cała moda na zegarki Błonie, także wszystko wraca i my się z tym pomysłem doskonale strzeliliśmy. Także jeszcze raz wszystkim osobom dziękuję, które przyczyniły się. Oczywiście tu również Zakład Usług Komunalnych, który przygotowywał postument, bo zapomniałem, że jest pan dyrektor Ropiak, jeszcze nie miałem zanotowane Zakład Usług Komunalnych. O, jestem po mojej lewej stronie, e, razem również ze swoim e, zastępcą. Także jeszcze raz e, wszystkim za tutaj pomoc w tym projekcie bardzo serdecznie dziękuję, a ja oddaję głos panu staroście Janowi Żylińskiemu.
Tak jest. Brawa dla pana burmistrza. Dzień dobry państwu. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą miłą bardzo uroczystość na rynku w Błoniu. Zacznę od pochwały rynku, rynku jako takiego, bo to jest wielki dar historii, losu, że w Błoniu jest takie miejsce, a przypomnę, że w powiecie warszawskim zachodnim mamy siedem gmin i jedynie w Błoniu jest rynek taki piękny, okazały i myślę jeden z najpiękniejszych na Mazowszu. No i jeszcze w gminie Stare Babice też jest, też jest rynek z tą funkcją, gdzie jest ratusz, gdzie, gdzie, gdzie jest kościół w pobliżu, gdzie jest miejsce spotkań. To jest bardzo ważne, dlatego że wiele miejscowości jest miejscowościami przelotowymi, natomiast tu można się spotkać, no i tu można pielęgnować tradycję, tu można e, ślady historii błońskiej zachować, o co władze Błonia bardzo, bardzo dbają. Jeszcze mogę przypomnieć, że mieszkańcy Błonia pamiętają, że rynek e, pewnie około dwudziestu lat temu e, miał trochę inny charakter. Było tu bardzo, bardzo dużo drzew. Była to, pamiętam, kontrowersyjna decyzja, którą podejmowałem, ale myślę, że szukaliśmy tego złotego środka, żeby były i drzewa, no i miejsce, gdzie można się spotkać, gdzie mo- mogła stanąć fontanna, no i różne inne miejsca, które, które uświetniają historię Błonia i to dzisiejsze wydarzenie to jest też uświetnienie historii Błonia. Gratuluję pomysłu i myślę, że to, to jest właśnie to świadectwo, dowód pielęgnacji, dbałości o tradycję, historię. Także dziękując za zaproszenie, życzę, żeby, żeby to było miejsce właśnie, gdzie się spotykamy. No i były miłe wspomnienia. Mera i Błonie co prawda nie ma, ale, ale to był zakład o bardzo takiej wysokiej kulturze technicznej, bo wykonywanie czy, czy zegarków, czy innych urządzeń, które tam robiono, świadczyły o bardzo wysokiej takiej kulturze technicznej. Także to jest właśnie przypomnienie tej historii i w Błoniu o tę historię bardzo się dba, czego gratuluję i wiem, że to na pewno będzie kontynuowane. Dziękuję bardzo.
Nie widziałem, czy jest z nami pani skarbnik Bogumiła Koprowska, która też to się przyczyniła do tego sukcesu, ale pewnie przygotowuje budżet na przyszły rok. Oddaję głos e, panu Grzegorzowi Banaszkiewiczowi, wiceprzewodniczącemu Rady Miejskiej.
Drodzy mieszkańcy, mimo że ponad sześćdziesiąt lat nie ma produkcji zegarka w Błoniu, to jest pamiątka dla was i dla nas, żebyśmy pamiętali, że mimo że te zegarki nie są produkowane, zakładu Mera nie ma, ale my jesteśmy jako błoniacy, jacy, jako ludzie, którzy pamiętają to i żeby to służyło dla nas i dla następnych pokoleń. Dlatego dziękuję wam, że jesteście tutaj. To świadczy o tym, że jesteśmy błoniakami. A jak błoniakami, to związana, związanymi zawsze z zegarkiem. Zegarek marki Błonie. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Ja jestem przedstawicielem marki zegarków Błonie, tych współczesnych, obecnych. Chciałem tylko tak wyrazić na pewno duży podziw tej fi- figurze, ponieważ jest bardzo wiernie no, z, z, zrobioną figurą zegarka Błonie starego. Wszystkie szczegóły, detale tarczy, no to tutaj wielkie chapeau bas dla, dla twórcy tego, tego dzieła, tej ławeczki. No a dla nas jest to wielka radość właśnie, że ta świadomość marki zegarkowej Błonie wśród mieszkańców będzie przedłużona na przyszłe pokolenia, że jest to takie no, naprawdę bardzo sympatyczne, miłe dzieło, które, które będzie przypominać właśnie też, zwłaszcza pewnie tym najmłodszym mieszkańcom Błonia. I cóż, no, ja zachęcam <laughs> oczywiście do sprawdzenia też naszych tych nowych zegarków Błonie, ponieważ my staramy się, aby każdy nasz nowy model no właśnie nawiązywał wzornictwem, tradycją do, do, do starych zegarków z lat sześćdziesiątych. Chcemy, no, no właśnie, to jest z tych korzeni błońskich zawsze czerpać i zawsze jakieś elementy, czy to indeksy, wskazówki, kształt kopert, wszystko chcemy no właśnie mieć inspirowane tymi z, z, zegarkami pierwszymi Błonie, więc no, kiedyś nastaną takie czasy, że te stare zegarki, które no już no, no właśnie będą miały po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, zaraz siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat, no po prostu przeminą, no ale chcemy, aby ta pamięć i możliwie produkcja również pozostawała w Polsce. Staramy się coraz więcej elementów produkować tutaj na miejscu. Tak jak wspominał pan burmistrz, produkcja zegarków w Polsce na razie nie jest możliwa z, z przyczyn po prostu technicznych, know-how. To wszystko jakby przeminęło z, z dawnymi pokoleniami, z wiatrem przeminęło niestety. My to staramy się odbudować od zera i mamy nadzieję oczywiście, że w pewnym momencie rzeczywiście staniemy na takim etapie, jak to było w pięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy wyprodukowano tysiąc zegarków, które były w stu procentach zrobione tutaj na miejscu, w Polsce, razem z mechanizmem, z wszystkimi jego elementami. Być może do takiego etapu dojdziemy, do tego dążymy. No a właśnie, a ten pomnik jest takim no, bardzo po prostu miłym i też mocnym akcentem tutaj na, na mapie Błonia, przypominającym o, o, o zegarkach, o historii, o historii Mery Błonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do nas wszystkich tutaj naszych bohaterów tamtych czasów związanych z zegarkami. Bardzo proszę, pan Piotr Zawadzki już szedł, pana Kordelewicza proszę tutaj, żeby uhonorować, bardzo proszę. I pana Wasia seniora też proszę tutaj do nas, żeby pokazać, bo panowie pamiętają doskonale te czasy i niektórzy z nich tutaj montowali zegarki.
Przypomnieć się Zawadzkiemu.
I pana Romana Nowoszewskiego bardzo proszę tutaj jako tego inspiratora, bo pan Jerzy Bezpałko rozumiem, że będzie kręcił cały czas, chyba że odda aparat tutaj koledze i też zapraszam pana Jerzego Bezpałko.
Jak będzie?
który pracował w tamtym czasie i doskonale te sprawy pamięta. Pierwszy pan Piotr Zawadzki prosił o, o możliwość.
Który też filmuje się.
Bardzo proszę.
Zupełnie, ja zupełnie na marginesie chciałem poinformować w zasadzie i w pewnym sensie się pochwalić i powiedzieć troszeczkę wstecz, bo w dwa tysiące dziewiętnastym w październiku była wystawa zegarków w Błonie. Miała swój taki tytuł, Zegarki Błonie z kolekcji kolekcjonerów. I ta, ta wystawa przygotowana była przeze mnie wspólnie z Muzeum Błonia i ona została w tym roku wystawiona, właściwie zgłoszona do konkursu w ramach mazowieckich wydarzeń muzealnych. To jest konkurs Wierzba.